Klikamy lewym przyciskiem myszy na przycisk Kliknij, aby założyć konto. Pojawia nam się nowe okno. Tutaj klikamy lewym przyciskiem myszy na przycisk Załóż konto. Następnie uzupełniamy dane o sobie. Dane nie muszą być prawdziwe. Klikamy lewym przyciskiem myszy, wybieramy płeć, następnie datę urodzenia w postaci dzień, miesiąc, rok. W następnym okienku wpisujemy miejscowość zamieszkania, a obok kod pocztowy. Poniżej wybieramy wykształcenie i zawód. Teraz najważniejsze, musimy wymyślić sobie nasz adres e-mail. Możemy posłużyć się takimi schematami. Imię, kropka, nazwisko. Pierwsza litera imienia, nazwisko. Imię, nazwisko, liczba. Możemy również wykorzystać inne kombinacje albo inną dowolną nazwę. Sprawdzamy, czy nazwa, którą sobie wybraliśmy, jest wolna. Kombinacje z typowymi imionami i nazwiskami mogą być już zajęte, dlatego niekiedy potrzeba kilkakrotnie sprawdzić nazwę, czy jest wolna, aż do skutku. Klikamy przycisk Sprawdź. Adres k kropka chmielewski małpa o p kropka p l jest wolna. Gdyby była zajęta, należałoby dopisać liczbę i kliknąć ponownie przycisk Sprawdź. Zaznaczamy e-mail, który nam odpowiada. Jeśli poprawnie wypełniliśmy pierwszą stronę, klikamy przycisk Dalej. Na początku wyświetlił nam się nasz wybrany adres e-mail. Zapisz go sobie. To właśnie ten adres będziesz podawał innym użytkownikom internetu do kontaktu z Tobą. Kolejnym ważnym aspektem jest Twoje hasło. Wpisz je dwukrotnie w okna poniżej. Gdy wpisujesz hasło, zamiast niego pojawiają się kropki. Jest to zabezpieczenie, aby nikt nie zobaczył Twojego hasła. Hasło musi składać się <clears throat> Hasło musi składać się z co najmniej sześciu znaków i powinno zawierać co najmniej jedną cyfrę. Zapamiętaj swoje hasło. Będzie potrzebne przy sprawdzaniu poczty. Poniżej znajduje się kolejne zabezpieczenie w przypadku, gdybyś zapomniał hasła. Wybierz pytanie, a pod spodem udziel na nie odpowiedzi. Pytanie powinno być tak dobrane, abyś tylko Ty znał na nie odpowiedź.
Numeru telefonu nie musisz podawać. Poniżej zostało tylko zaznaczyć to, że akceptujesz regulamin usługi. Adres poczty e-mail jest bezpłatny. Ostatnią rzeczą jest przypisanie napisu, który widzisz powyżej. Jeśli nie możesz odczytać poprawnie kodu, kliknij napis Pokaż inny. Ja celowo zrobię błąd przy wpisywaniu. Kliknęłam przycisk Akceptuj, załóż konto. Wyświetlił się błąd. Wyświetlił się błąd, dlatego muszę ponownie zaznaczyć, że akceptuję regulamin oraz przepisać kod z obrazka. Klikamy na przycisk Akceptuję, załóż konto. To wszystko. Od dzisiaj możemy cieszyć się naszym kontem e-mail. Na górze widnieje nasz adres e-mail. Jeśli go nie zapisałeś wcześniej, zrób to teraz. Nie zapomnij też hasła. Będzie potrzebne przy logowaniu. Twoje konto zostało utworzone. Pamiętaj, wszelkie dane zastrzeżone są hasłem, które tylko Ty znasz. Strzeż dobrze swoje hasło i nikomu nie ujawniaj. Nigdy nie podawaj swojego hasła w liście lub nawet telefonicznie. Klikamy na przycisk Wyloguj. Potem możemy włączyć przeglądarkę, klikając na czerwony krzyżyk.